Cześć, to jest Spam. Jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak Podbeskidzie Bielsko-Biała w FIFA 2017. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku wysłuchamy kilku oświeconych słów o aborcji i etyce, poczytamy o skandalicznym ograniczeniu wolności słowa na święceniach diakonatu i zobaczymy, jak Wyborcza wstawia się za wolontariuszami ŚDM. Zapraszam. Zaczynamy od najbardziej spokojnego, co nie znaczy niekompromitującego materiału. Publicysta na temat.pl pisze bowiem coś takiego. Pamiętać należy, zwłaszcza w świeckim państwie, że etyka katolicka to tylko jeden z wielu systemów etycznych, który nie jest prawem ani nie jest obowiązkowy. Dla jednych może być dobry, dla innych nie do zaakceptowania. Problem w tym, że Kościół nauczył się totalizować rzeczywistość. Pełna zgoda, że aksjologii Kościoła ogniem i mieczem narzucić nie można. Po pierwsze dlatego, że takie są zasady społecznego współżycia, po drugie dlatego, że to przynosi odwrotny skutek od zamierzonego. Tyle tylko, że prezentowanie nauczania katolickiego połączone z wypełnianiem zwyczajnej funkcji pasterskiej Kościoła, czyli z mówieniem katolikom, co jest dobre, a co złe, to nie jest totalizowanie rzeczywistości. A to, że kogoś swędzi, że Kościół jednak posiada rząd dusz, który lubi tej nauki słuchać, to jest zupełnie inna sprawa. Swoją drogą końcówka poprzedniego stulecia w USA to czasy wysadzania przez zamachowców z ruchów pro-life klinik aborcyjnych. Tacy to byli obrońcy życia, którzy zabijali ludzi. To akurat fajne, że dostrzegamy debilizm takich działań, tyle tylko, że pragnę nadmienić, że nie ma żadnego związku między działaniami takich zamachowców a oficjalnym nauczaniem Kościoła. Trochę szkoda, że redaktorowi nawet tak prostego researchu nie chciało się jednak zrobić. I tutaj dochodzimy do pytania, jakie padło z ust Anny Grodzkiej podczas rozmowy o aborcji z przedstawicielami Partii Zieloni. Jak przekonacie ludzi, że zapłodnione jajo nie jest dzieckiem? Otóż nie przekonamy. Taki spór jest nie do rozwiązania, gdyż jest to kwestia światopoglądu i religii. I na tym kończymy naszą rozmowę z autorem tekstu, zainteresowanym biologią, naturą, przyrodą i prawami zwierząt, przedstawicielem Partii Zieloni. Zapłodniona komórka jajowa to nie jest dziecko, więc można je zabić. Czasem szkoda, że nie jesteśmy drzewami, bo wtedy miałby się kto o nas upomnieć. Syn pani premier został diakonem i nie byłoby potrzeby wspominać o tym w spamie, gdyby nie karygodne zachowanie borowców, którzy wyprosili fotografa Gazety Wyborczej z uroczystości. No skandal. Nic dziwnego, że uroczystość wyświęcenia na diakona syna premier Beaty Szydło, Tymoteusza, była dla lokalnej społeczności sporym wydarzeniem. Nie powinno więc dziwić, że przykuła uwagę mediów. Fotoreporter Gazety Wyborczej, który zamierzał w świątyni normalnie pracować, został jednak z niej wyproszony. Moim zdaniem fotograf przyjął bardzo słabą linię obrony, udając, że tylko przyszedł zrobić kilka zdjęć. Mógł twierdzić, że po prostu przypadkiem się przechadzał i przy okazji tego wielkiego wydarzenia, którego uwagę uświadomił sobie oczywiście dopiero na miejscu, postanowił skorzystać z sytuacji, z tego, że przypadkiem tam trafił, przypadkiem jest fotografem i przypadkiem ktoś mu za te zdjęcia zapłaci. No co w Świętej Annie w Warszawie zadziałało? Po co ten żenujący spektakl? Zdjęcia robiliśmy w miejscu publicznym, publicznej osobie, jaką jest pani premier, Jej syna nie chcieliśmy fotografować. Co do żenującego spektaklu, to nie chce mi się przytaczać, co takiego parówki pisały o wyrzuceniu dziennikarza telewizji Republika z konferencji prasowej pewnego czerwono-oprawkowego dobroczyńcy, ale jednak wtedy pianie z zachwytu dla pewnych środowisk było w dobrym guście. Niemniej tego fragmentu nie przytaczałbym, gdyby nie to, co następuje dosłownie kilka zdań później. Otóż najpierw otrzymujemy informację, że Tymoteusz Szydło w poszanowaniu prywatności nie miał być fotografowany. A później zadanie było proste: udokumentować uroczystość wyświęcenia Tymoteusza Szydło, jednego z 12 alumnów piątego roku Wyższego Seminarium Duchownego w Krakowie. Oczywiście można udawać, że tutaj jest mowa o uroczystości, a nie o samym diakonie, ale sam fakt, że to on spośród tej dwunastki został wymieniony, pokazuje, że chodziło chyba jednak o niego. Biskup głosił, że zadaniem diakonów jest głoszenie Słowa Bożego wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. W kościele, w szkołach, a nawet w codziennych rozmowach. Tymczasem zachowanie jednego z jego podwładnych, zauważa Gazeta Wyborcza, niewiele miała wspólnego z nauczaniem Kościoła i miłosierdziem. Jakiego ja już świerzbu dostaję, jak czytam na Wyborczej o miłosierdziu. Ludzie, poznajcie definicję tego słowa. Ktoś zawali, żałuje, ja mu wspaniałomyślnie przebaczam i wtedy jest miłosierdzie. Gdzie tutaj jest jakikolwiek z tych elementów? To się nie aplikuje do tej sytuacji w ogóle. A tak całkiem na marginesie, nie wiedziałem, że ten bezimienny oficer BOR-u jest teraz podwładnym biskupa Pindela. No ma rozmach ta nasza Republika Wyznaniowa. A za nowych diakonów różańce w dłoń. Gdybym was zapytał, jaki stosunek do Światowych Dni Młodzieży ma Gazeta Wyborcza, myślę, że wszyscy w miarę bezbłędnie opisalibyście awersję Czerskiej do publicznego wyznawania wiary oraz powtórzylibyście wątpliwości, jakie Wyborcza ma co do finansowania samej imprezy. Tym większym zaskoczeniem może was poczęstować tekst, w którym Wyborcza staje w obronie biednych wolontariuszy, którzy muszą płacić za pakiet pielgrzyma. Wolontariat to praca bezpłatna, ale na Światowych Dniach Młodzieży, wielkim kościelnym wydarzeniu, jest inaczej. By w nim uczestniczyć, wolontariusz płaci. Wolontarius znaczy po łacinie dobrowolny. Wolontariat oznacza dobrowolną pracę na czyjąś rzecz bez wynagrodzenia finansowego. Zwróćcie uwagę na tę dziwną konstrukcję, która do mnie samego dotarła gdzieś przy trzecim, może czwartym przeczytaniu. Otóż wolontariat jest pracą bezpłatną, inaczej jest na ŚDM. Czyli jak? Jest płatna, tak? Wolontariusze dostają pieniądze.
Otóż nie.
Otóż nie. Wolontariusze pracują na ŚDM za darmo, wobec czego robią dokładnie to, co definiuje w Polsce ustawa, więc o co dym? Kolejna sprawa tak na marginesie. Oczywiście w Polsce wolontariat jest zdefiniowany jako praca bez wynagrodzenia, ale takich definicji są setki na całym świecie. I na przykład w Stanach Zjednoczonych z wolontariatu można spokojnie żyć i nawet rodzinę utrzymać. Wobec tego mierzenie naszą polską ciasną miarą, czego jak wiadomo Wyborcza nienawidzi, jest tutaj czymś, co nie znajduje zastosowania.
Ale za organizację wydarzenia zapłacą też podatnicy, a dokładnie miasto Kraków. Ostatnio Miejski Zespół Zadaniowy alarmował, że wydatki na uroczystości sięgną 202 milionów złotych, ale już teraz brakuje 170 milionów złotych. No i temat numer 3. Z jednej strony Wyborcza narzeka na nierentowność przedsięwzięcia, na bardzo duże straty w kieszeniach krakowskich podatników. Z drugiej, skoro tylko Kościół postarał się o to, żeby trochę szekli z zagranicznych kieszeni jednak wpadło na organizację, jest źle, bo Kościół kradnie. Któryż to już przykład tego, że jak się oblubienica Chrystusa nie obróci, tak z tyłu ma plecy do okładania szpaltami przez redaktorów.
Panie, daj pan spokój.
Dzięki za Twoją uwagę, to był 79. odcinek Spamu. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak jest, możesz to wyrazić komentarzem, udostępnieniem tego materiału dalej, albo po prostu zwyczajną, delikatną łapką w górę. To tyle na dziś, a teraz Vox Populi i widzimy się znowu za tydzień. Pa, pa!